Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Dzisiaj moim gościem w cyklu Specjaliści dla Specjalistów jest Karolina. Cześć Karolina.
Cześć Eryk.
Będziemy dzisiaj rozmawiali o branży beauty, proszę Państwa, bo to jest bardzo ciekawa branża. Powiedz mi, w jakiej formie można prowadzić salon kosmetyczny?
No, najczęstszą formą opodatkowania dla salonu kosmetycznego jest jednoosobowa działalność gospodarcza.
Jednoosobowa działalność gospodarcza, dlatego że to jest najprostsze?
Tak, to jest najprostsze, jednak jest jeszcze jedna możliwość, działalność nierejestrowana. Tylko tutaj są pewne wymogi, trzeba spełnić, żeby móc prowadzić tą działalność gospodarczą. Na przykład w ciągu ostatnich 5 lat nie można było mieć działalności w ogóle gospodarczej.
No ale jak jestem młodą osobą i chciałbym sprawdzić moich sił w branży beauty, to zamiast pracować na czarno, mogę sobie prowadzić działalność nierejestrowaną. Limit, przypomnij mi, od 1 lipca jest ile?
2700.
Dobrze, czyli jeżeli chcę tylko zacząć, to mogę to tak prowadzić. Czy to jest trudne?
Nie, nie jest trudne, trzeba tylko spisywać swoje przychody i które nie mogą przekroczyć tych 2700.
Miesięcznie. A muszę mieć kasę fiskalną?
Miesięcznie, tak. Oczywiście to jest rodzaj działalności, gdzie od pierwszej transakcji trzeba mieć kasę fiskalną, czyli w momencie jak się zdecydujemy i będziemy chcieli przyjąć pierwszego klienta, to już musimy mieć tą kasę fiskalną.
Pomimo tego, że prowadzę działalność nierejestrowaną.
Tak.
Czyli to jednak jest dosyć duża specyfika, bo to chyba nie jest we wszystkich branżach, w niektórych jest limit 20 tysięcy złotych, o ile pamiętam.
Tak, dokładnie.
No dobrze, ale jak pociągniemy jeszcze tą działalność nierejestrowaną, bo to mnie bardzo kusi, kasę fiskalną muszę mieć, firmy nie muszę mieć, znam pewnie gdzieś po drodze trzeba jakiś NIP wystąpić, ok. I teraz, czy ja muszę płacić ZUS?
Nie, nie musisz płacić ZUS-u.
A podatek jaki płacę mam do wyboru, czy tylko tą skalę?
Tą skalę, jesteś na skali.
Nic innego nie ma.
Nic innego.
No dobrze, czyli w tej małej działalności mamy ogarnięte, chcemy spróbować. Już spróbowaliśmy na czarno, chociaż na czarno nie możemy polecać, to nie spróbowaliśmy na czarno.
Nie, nie próbujemy.
Chcemy robić tą działalność, otwieramy sobie działalność nierejestrowaną, czyli to nic nie musimy zrobić, tylko tą kasę kupić.
No jeszcze tam są wymogi sanepidowskie, które trzeba spełnić.
Ale to już nie podatkowe, to już nie nasza sprawa.
To już tak.
Dobrze. Ta druga forma, czyli jednoosobowa działalność gospodarcza. Co musimy zrobić, żeby to prowadzić w tej formie?
Musimy w Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej zgłosić naszą działalność.
No, z tego co wiem, to robi nasza administracja i dziewczyny zakładają tą firmę od początku do końca. Potem ona trafia do Ciebie. Jaką formę opodatkowania wybieramy?
Można wybrać ryczałt od przychodów ewidencjonowanych lub skalę podatkową. No, podatek liniowy też, tylko tutaj trzeba przeanalizować sobie, jakie mamy, szacujemy przychody, jakie koszty, zakupy.
Po prostu to policzyć. Mamy kalkulator, wydaje mi się, że on jest na naszej stronie internetowej.
Tak.
Można sobie go ściągnąć, wpisać, jaki jest ryczałt, przepraszam, pamiętasz od działalności takiej?
8,5%.
Bez względu na to, czy to jest Manicure, pedicure, fryzjer czy kosmetyczka?
Tak, dokładnie.
Okej, dobrze. A powinienem być VAT-owcem, czy nie powinienem?
Tu mamy zwolnienie do 200 tysięcy, nas obowiązuje.
Mhm.
Najczęściej naszym klientem jest klient detaliczny, przykładowy Kowalski, Kowalska.
Tak, chodzę do fryzjera, to prawda?
<laughs> Tak, i on najchętniej, najtaniej by płacił za naszą usługę, więc w związku z tym najlepiej nie mieć tego VAT-u, bo niestety 23% jest opodatkowana usługa, więc jeżeli się zdecydujemy, no to będzie mało korzystne dla mnie, jako jeżeli wybiorę formę opodatkowania, to znaczy wybiorę z VAT-em.
No jak każdy. Z VAT-em. Dobrze, ale 200 tysięcy rocznie to jest 16 666 miesięcznie, to ten limit nie jest zbyt duży.
Tak.
Jak zatrudnię pracownika, to już się na pewno nie wyrobię w limicie.
No to wtedy trzeba pilnować tego limitu. Na samym początku można skorzystać, postarać się przeanalizować swoje przychody i na bieżąco weryfikować, czy one przekraczają limit. Limit jest proporcjonalny do okresu, w którym zaczynamy działalność, więc jeżeli nie zaczniemy w styczniu, to ten limit jest dużo mniejszy, więc trzeba na to zwrócić uwagę.
Mhm. No my to powiedzieliśmy, że to jest 16 666 miesięcznie, czyli jak przekroczymy w ciągu roku, teraz zaczynamy, nie wiem, 1 sierpnia, to mamy limit 5 miesięcy z 12, musimy sobie 5 dwunastych z 200 tysięcy zrobić, to będzie jakieś 84 tysiące złotych.
Tak,
Do końca roku będziemy mieli taki limit.
dokładnie.
Okej. A czy zdarza się, że nasi klienci prowadzą takie salony w formie spółki z o.o.?
Zdarza się, ale to muszą być dużo większe przedsiębiorstwa, które mają nie tylko jeden malutki salonik, tylko już na szeroką skalę działają.
I wtedy pamiętam, często się zdarza, że jak ktoś ma większą firmę, to lokal, w którym prowadzi działalność, może być jego prywatny, on go sobie wynajmuje do spółki na ryczałcie i rozlicza to po prostu ze spółką, z VAT-em i tak dalej, i tak dalej. Czyli pozwolisz, że chwilkę podsumuję. Jeżeli zamierzasz, drogi kliencie, prowadzić swoją działalność w branży beauty i jeżeli chcesz, żebyśmy Ci pomogli dobrze wybrać formę prowadzonej działalności, Karolina z przyjemnością razem ze mną, jeżeli będę potrzebny, pomożemy Ci w tym. Potem dobrze to poprowadzimy, dobrze rozliczymy, tak abyś płacił optymalnie dobre podatki. Bardzo dziękuję, Karolina, i do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękuję. Dziękuję, Eryk.